Cztery minuty przewagi ma.
Zdobywca drugiego miejsca Sebastian Swat. Na którym roku jesteś na Akademii Medycznej?
Na czwartym aktualnie.
Aktualnie na czwartym, student medycyny, dwadzieścia cztery lata.
A gdzie masz brata?
No tak, tak.
Zgubiłeś go?
Musiałem go zostawić na trasie,
Tak?
Ile kilometrów?
żeby nie ryzykować. Około pięć kilometrów przed metą.
Przed metą.
W sumie się przedłużyła trasa, więc koło dziesięciu i mam nadzieję, że
A ile tobie, ile, ile tobie wyszło na liczniku?
osiemdziesiąt trzy przecinek dziewięć.
osiemdziesiąt trzy, no to by się potwierdzało to, co mówi Andrzej Kajzer. Andrzejowi wyszło osiemdziesiąt dwa.